Czyli po prostu za dużo, za dużo jedzenia i, i to jest główny problem.
Za dużo, za dużo, tak.
Dokarmianie łabędzi to problem, jaki występuje w Parku Sołackim. Konsekwencje nieodpowiedzialnego zachowania ludzi dotknęły dwa z żyjących tam ptaków.
Pierwszy łabędź, czyli ten dorosły, dorosła samica ze stawu sołackiego, przyjechała już w bardzo ciężkim stanie. Ona praktycznie była już no, nie, nieresponsywna, niereagująca. Był paraliż wszystkich kończyn.
Samicy nie udało się uratować. Więcej szczęścia miał drugi z łabędzi, którego zdrowie poprawili lekarze z Ośrodka Rehabilitacji Dzikich Zwierząt w Kościanie. Zdaniem weterynarzy przyczyną złego stanu ptaków było dokarmianie ich przez ludzi.
Jest duży problem z dokarmianiem łabędzi, ponieważ y, praktycznie jest to tutaj prowadzona regularna stołówka, co nie jest zdrowe dla zwierząt. One, y, żadne dokarmianie nie, nie, nas, nie zastąpi naturalnej diety.
Dokarmianie ptaków w parkach czy ogrodach to w Polsce niemal tradycja, a dla zwierząt szkodliwa pokusa.
Należy się zastanowić, czy komu my pomagamy, sobie czy ptakom. Jest mnóstwo prac naukowych, które pokazują, że tak naprawdę jest to takie okazanie empatii przez nas, że my chwalimy się przed sobą czy przez innymi, że pomagamy biednym zwierzęciom. Tymczasem one nie są biedne.
Przez zmieniający się klimat zimy w Polsce nie są już długie i mroźne, zatem łabędzie czy kaczki mają stały dostęp do odpowiedniego pożywienia.
Proszę, po prostu tłumaczę, y, że y, zwierzęta powinny być dokarmiane, szczególnie właśnie łabędzie tutaj na naszym stawie, dopiero wtedy, gdy ten staw zamarznie.
Chleb, który najczęściej jest podawany ptakom, nie spełnia ich potrzeb żywieniowych. W dodatku często rzucamy im resztki wątpliwej jakości, a to wpływa na rozwój bakterii i grzybów w organizmach zwierząt. W efekcie tego ptaki lądują w miejscach takich jak Dziki S O R w Poznaniu. Tam udzielana jest im pierwsza pomoc.
Te zwierzęta są przede wszystkim dogrzewane, no i e, taką pierwszą rzeczą, którą, którą też robimy, e, to jest podanie kroplówek, żeby to zwierzę nawodnić, no bo jeśli ono przez dłuższy czas nie pobierało wody, nie pobierało pokarmu.
Dokarmianie powoduje także inne problemy. Po pierwsze, zwierzęta się do tego przyzwyczajają. Po drugie, przez rzucane kaczkom czy łabędziom resztki psuje się jakość wody.
Dodatkowo wprowadzany pokarm, nawet ten tej najlepszej jakości, to jest dodatkowe wprowadzanie biogenów do tych zbiorników i karmienie w cudzysłowie rozwijających się później glonów, a tym samym no, działanie na niekorzyść jakości wód w mieście.
Dokarmianie zwierząt w Polsce nie jest karalne. Strażnicy miejscy mogą jednak ukarać za zanieczyszczanie i zaśmiecanie miejsca publicznego. Za to grozi mandat od dwudziestu do pięciuset złotych. Bartłomiej Lis, Puls Dnia.